Generalnie to bardzo proste. Ten haczyk, o tu, taki chujek malutki, to dobry zawodnik. Spróbuj otworzyć. Ni chuja! Nie da rady. Ale nie bój nic. Zaraz coś wymyślimy. Można widelcem, ale zmęczysz się na śmierci, tylko pognieciesz to gówno. Dlatego posłużymy się czymś znacznie popularniejszym. Spinką do włosów. Zginasz? I wkładasz w dziurkę. Próbujesz wygiąć tego chujka. Dokładnie tak. Cel został osiągnięty. Długo wyczekiwana wolność, kurwa. Ale nie tak szybko. Chodzi o to, że napłynęły wieści za kurwa siedmiu mórz. To jest rzecz z importu. Ci jebańcy wymyślili element zabezpieczający. Tu jest jeszcze jedna dziurka i patrz, co się dzieje. Blokujesz ten haczyk w pizdu, na amen. Zabijasz tę dziurę, kurwa, odcinasz w cholerę tego chujka małego. Jeśli kajdanki mają w sobie taki jebany mechanizm, to bracie chuj strzelił nasze marzenia.